Dzisiaj idzie akcja męskie dziwki. Mam wolne, więc myślę, że nie ma co tutaj za dużo mówić. Z tego względu, że powiem tak ogólnie w skrócie. Męskie dziwki kontra dziadki, o tak powiem. Bo no już jeżdżają jak popierdoleni dosłownie. Skręcam. Yy, jak wyjeżdżam z Wistki, no i do skrzyżowania mam yy, półtora kilometra, żeby skręcić, no co? Żeby skręcić w lewo, no to przez cały Siedlec nic nie jedzie. A jak skręcam, to już są dwie męskie dziwki za mną. No to jak trzeba to zapierdalać? <laughs> No. No jadę tak w miarę, no to... Bo jak się rozglądam, jak wyjeżdżam z Wistki, to nic nie jedzie. Albo gdzieś auto jedno daleko, no to kurde jak? No to jak ja odjeżdżam, no to to jest mniej więcej ta sama odległość. A on już jest za mną, on już... <laughs> No bo on musi być za mną, jak ja skręcam, nie? Także wydaje mi się, że męskie dziwki tutaj coś nie trzymają ciśnienia. No a ogólnie obwoźny burdel się reklamuje, widzę też koło mnie. A te kurewki, dlatego tak widzę, że mnie tutaj prowokują, bo z tego względu, że oni widzą y, wśród siebie prawdziwą konkurencję, bo <laughs> tam sprzedawanie się to jest, y, to jest ich najmocniejsza dziedzina, więc dlatego oni tak podkurwieni są i tutaj pajacują kurwiszonki.